Jak zapobiegać poronieniom? Co możesz zrobić, żeby zmniejszyć ryzyko poronienia? Po pierwsze, warto zadbać o odpowiednią dietę czy suplementację. Na przykład witamina E czy też żelazo pomagają zapobiec poronieniom. Dlatego zadbaj, żeby mieć wystarczająco tych składników w Twoim pożywieniu, czy też bierz odpowiednie suplementy. Po drugie, warto relaksować się codziennie, przeciwdziałać stresowi. Wykazano naukowo, że stres może wywoływać poronienie lub przedwczesny poród, ponieważ zwiększa skurcze, zwiększa, zwiększa skurcze, przyspiesza skurcze i te skurcze mogą się pojawić niekoniecznie w tej fazie, w której powinien odbyć się poród. Tak więc zadbaj o relaksację. Po trzecie, sprawdź swoją krzepliwość krwi. Bardzo często przyczyną poronień są, jest nadkrzepliwość krwi. Czyli jeżeli masz żylaki, czy ktoś z Twojej rodziny miał zawał serca, e, udar niedokrwienny, zator płuc, to może, czy były w ogóle poronienia w rodzinie, to może oznaczać, że możesz mieć tendencję do nadkrzepliwości. Dlatego zrób sobie badania na nadkrzepliwość związane z badaniem Twojej krzepliwości krwi. One kosztują tam trzydzieści parę złotych bodajże. I sprawdź, czy nie masz takiej tendencji. Zwłaszcza to jest istotne, ponieważ kobiety w ciąży mają nawet zdrowe, nie mające takiej skłonności do nadkrzepliwości, mogą mieć nawet dziesięć razy większą krzepliwość krwi, bo tak działa ciąża fizjologicznie, że może wywoływać taką skłonność nawet u zdrowych osób. Dlatego zbadaj tą krzepliwość krwi i jeżeli okaże się, że masz nadkrzepliwość, to już lekarz Ci zaleci aspirynę czy enoksaparynę. Tak więc w ten sposób możesz zwiększyć możliwość donoszenia Twojej ciąży, czyli odpowiednia suplementacja, relaksacja, sprawdzanie krzepliwości krwi. Więcej dowiesz się z mojego darmowego kursu dla kobiet, które planują ciążę, są w ciąży lub są po ciąży i on znajduje się na platformie astrosalus kropka p l ukośnik kursy myślnik online. Jest zupełnie za darmo. Zapraszam, poleć koleżance, sprawdź, co tam jest, znajdziesz tam mnóstwo przydatnych informacji i ćwiczeń. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie, Marta Pyrchała-Zarzycka, żyj mądrze i zdrowo. Narodziny dziecka powinny być wspaniałym przeżyciem. Niestety bardzo często jest zupełnie inaczej. Postanowiłam walczyć z tabu i napisałam książkę Ona zabiła mnie jutro, gdzie opisuję, jak nieudolne i nieżyczliwe działania lekarki prawie doprowadziły mnie i mojego syna do śmierci. Zostaliśmy bardzo poszkodowani. Moje dziecko jest pierwszym autystycznym dzieckiem w rodzinie w wyniku niedotlenienia mózgu. Ja borykałam się z wieloma problemami, jak depresja, ból, i koszmary. Tak naprawdę tych problemów było bardzo wiele. Opisuję Ci wszystko dokładnie, co mnie spotkało, jakie miałam problemy, jak sobie z nimi poradziłam, bo można poradzić sobie z różnymi problemami. Ale te problemy nie powinny w ogóle zaistnieć. Istnieją, ponieważ na porodówkach potrzeba wielkich zmian. Niestety, ale często niekompetencja czy nieżyczliwość lekarzy czy pielęgniarek może doprowadzić nawet do śmierci albo do kalectwa, do niepełnosprawności, do traumy, do bólu. Tak nie powinno być. Moja książka jest nie tylko na temat takich przykładów, ale też innych społecznych, jak równouprawnienie, znieczulica, czy właśnie życzliwość i pomoc, dobroć ludzka. Jest pełna również metod naturalnych, domowych walki z, różny, z różnego rodzaju problemami, które mogą się pojawić w wyniku źle poprowadzonego porodu, po to, aby Ci pomóc. W tym zakresie powstały też dwa darmowe kursy, które stworzyłam specjalnie dla Ciebie. Są na astrosalus kropka p l ukośnik kursy myślnik online. Jest jeden kurs dotyczy autyzmu, a drugi przygotowywania się do ciąży i porodu. Ona zabiła mnie jutro. To książka, która, której celem jest nawoływanie do zmian, pokazywanie, co może się dziać na porodówkach, a nie powinno. A często kobiety milczą o tym z różnych powodów, bo się wstydzą, bo się obawiają, bo chcą o tym koszmarze zapomnieć. Ale ten koszmar nigdy nie powinien zaistnieć. Tak więc walczmy z tym tabu. Dołącz do mnie, przeczytaj książkę, dołącz do moich darmowych kursów, które stworzyłam z jej okazji, dołącz do mojej grupy na Facebooku i wspólnie walczmy o godne i bezpieczne macierzyństwo. Marta Pyrchała-Zarzycka. Zapraszam.